Dzień dobry. Pokażę dziś Państwu, jak prawidłowo wykonać masaż karku. Nakładamy na rękę środek poślizgowy. Następnie nakładamy oliwkę na masowany rejon, czyli kark. Rozprowadzamy oliwkę kolistymi ruchami na plecach pacjenta. Masaż rozpoczynamy od głaskania podłużnego oraz poziomego. Rozprowadzamy oliwkę na boki. Przechodzimy do ruchów rozcierania kolistego. Po rozgrzaniu mięśni przykręgosłupowych rozpoczynamy masaż kręgosłupa. Wykonujemy hak roboczy. Ugniatania przykręgosłupowe. Po masażu kręgosłupa przechodzimy do ugniatań i ucisków. Następnie wykonujemy wibracje podłużne i poprzeczne. Kończymy masaż, powracając do głaskania.